Strony YouTube Kismel, teraz pokażę wam coś ciekawego, co dokonałem przed chwilą w Brawl Stars. Teraz to sobie zobaczycie. Będziecie chyba w wielkim szoku, jak to zobaczycie. To poczekajcie chwileczkę, nam tylko wejdzie. Zobaczcie, zrobiłem Rico już na 9. moc i czekamy na Star Powera do niego. Jestem taki podekscytowany, bo już skończyłem aleję i już żadnych nagród nie odbiorę. Wszystko tutaj jest skończone. Dobra. Zobaczcie, wymaksowałem sobie panna gadżeta. Ona ma fajnego. Ten. I tak to nam to wyszło. No przepraszam, coś mi zacięło. Coś nam powinno tutaj. Nie wiem, czy się coś zacina, czy coś. Ale na razie spróbujemy sobie popatrzeć, co tutaj mamy. Boomboxa Broka. Ten skin mi się podoba i trener Mike już w nie wiadomo dokładnie, kiedy on. No za jeden dzień 19H, to napiszecie mi w komentarzach. No kurde, nie wiem. Prawie wszystkie postacie już idą na max. To jest moja pierwsza postać, która jest wymaksowana na 9. moc, czyli mój Rico. O nie, co ja wcisnąłem. Pokażę wam, jak grałem wcześniej i czego dokonałem. Jaki ten Rico jest dziewiąty na dziewiątej mocy. O, tutaj będziecie podekscytowani to, co się tutaj stało. Leon i Mortis mieli po 16 powerów, a ja, co jest moim kolegą, miałem, już nie pamiętam ileś. O, to właśnie oni. Ten Leon i ten Mortis. Z nimi żeśmy mieli wielkie starcie. Nie wierzycie, co tam się stanie, jak zobaczycie wielkie starcie, będziecie w wielkim szoku. Ja wam napiszę też, w jakim wy żeście byli szoku. Wam przypnę serduszko i piszcie jakieś komentarze w dół. Lecimy po topkę w łapkach. Dopiero mój YouTube się rozwija, mój kanał w ogóle, więc warto. Dobra, ten Leon tutaj nam się leci. O, ja tutaj idę. To już poznaliście mnie, że to ja idę. Teraz się kampi, mój kolega tutaj chodzi sobie.
Rico teraz jest akurat chyba nie do pokonania, tak wam powiem. Dobra. Ja sobie uciekałem, bo ja się bałem tego Mortisa, bo mógł mnie na blisko podjechać. Dobra. Ja sobie tutaj uciekałem, schowałem się w krzaczku, żeby mój kompan tutaj przybył. Już się odrodził. Teraz zobaczymy, czy kogoś tutaj. Dobra. Tutaj widać, że już Leon podjechał. I teraz mamy wielkie starcie i teraz zobaczcie, co się za chwilę stanie. Ja już tutaj na nich szłem. Ten Leon pierwszy padnie. Ulta już miałem. Znaczy Mortis. Patrzcie, jak Mortisa pojechałem. I zaraz zobaczycie na Rico. I czy wy to zauważyliście? Przecież to było niemożliwe, żeby żeśmy mogli z nimi wygrać, ale twoja drużyna jest na pierwszym miejscu, więc wygraliśmy sobie ten meczyk. Teraz zagramy sobie na żywo. W duo. Lecimy z gierką. Pamiętajcie, zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i bądźcie na bieżąco z filmikami, bo jutro będzie kolejny odcineczek. Może jutro zrobię odcineczek, jak dostaję hulajnogę elektryczną, bo jutro ją dostaję. No. I pamiętajcie, macie siedzieć w domu, jak wyjdziecie, to wiecie, jakie straszne niebezpieczeństwo jest. <sighs> Dobra. Ja próbuję tutaj kogoś podjechać, ale nie mogę. Nikt mi tu nie podchodzi. Dobra, tutaj tego Karla sobie już wziąłem. Przynajmniej tutaj winka zrobimy. Ale on w ogóle już takich szans nie ma z Rico. Jak już jest na 9 H. On w ogóle ze mną szans nie miał. Po co on tego ulta użył? Mnie to ciekawi. Ta gadżeta użyła. Jakiej to nic nie dało, jak on i tak nas nie pokona. Aha. Co? Dwa soczki. Nikogo tu nie ma. Super.
Dobra. Winek już. Musimy się jeszcze... I mamy wina, tak jak mówiłem. Teraz sami się przekonaliście, jakiego ja mam mocnego Rico. Naprawdę zachęcam was, żebyście go wymaksowali na 9. moc, bo on jest nie do pokonania. Nie testowałem go na innych mapach, bo na pewno będę miał tam minusa, więc tego sobie gramy na takiej mapie jak duo i solo. Dobra. Jutro, jakie jutro? Wczoraj mówiłem wam, nagrywałem odcinek, że naśladuję głosy brawlerów, więc obejrzyjcie sobie. Nie wiem, czy wyszedł śmiesznie, ale może coś tam wyszło śmiesznie. Sami się przekonacie, jak zobaczycie. O, pogram tymi postaciami, które wymaksowałem. Zagram też Penny, bo ją wymaksowałem na 7. moc, bo ona ma fajnego gadżeta, który wybucha i rozwala ściany. I to jest naprawdę ciekawy gadżet, więc taki się trochę opłaca, jak dla mnie. Dobra. Musimy tego tika tu pojechać. Aha. Może tego 8-bitowca. Przecież tu jest znowu winek, moi kochani. My tutaj będziemy cały czas winy robić. Nie szkoda mi w ogóle, że wymaksowałem, że jakaś postać mi nie dropnie, w ogóle tego nie żałuję. Poszedł stąd El Primo. Dobra, 11 powerów. Dobra, nie musiałem tego ultra tu stawiać. O Jezus. Gleba jest. Chyba gleba, co nie? Dobra, winek. Jak mówiłem. Te postacie, które wymaksowałem, one są teraz niezniszczalne, mówię wam. Więc wymaksujcie się też tak jak ja. Dobra. I to jest nasza ostatnia gierka. Pamka też jest wymaksowana. Zobaczymy, jak teraz nam gierka pójdzie. Myślę, że fajnie. Dobra. Ja biorę tą skrzyneczkę. O, chłop ma gadżeta, zazdroszczę mu, bo ja nie mam tego gadżeta. A zamiast maksować te postacie, bo już nie było mi stać na gadżeta, bo to tego, w ogóle. No, na pewno mi dropnie.
O, tutaj chyba już nie będzie winka, bo pewnie jest taka szczęśliwa. O nie. Strasznie się od nas odwróciło, przegraliśmy tą gierę. Więc 5 kół, no mało. Lecimy jeszcze raz. Nie chciałem go do team słaby był, mówię wam bardzo pro. Dobra. Sandy z pałką. Może być. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Fajnie, jakby teraz był winek. Dobra. Chyba Bulla weźmiemy, co? Nie wiem. No jesteśmy teraz nie do pokonania, mówię wam. O nie. Mr. P tutaj jest niegrzeczny. Dobra, dostał ode mnie. Leon na soczku, jest źle. Bo jak nas weźmie na blisko, już po nas nie ma.
Rubbish rampage!
Albo nie? Szkoda mi tego Leona. Co? Zwróćcie uwagę na moje działko, ile mu HP zostało. 12 HP mu zostało temu działko. Synowo zrobimy zaraz. Tamto działko poszło spać. On nam, ten Dynamike nam tu zultuje, tak jak nie ja. Dobra. Schowałem się. Też bym chciał Sandy, bo będę mógł się chować na zadymie, jak będę grał. Wtedy żaden zadymiarz nie będzie wiedział, gdzie ja żeśmy się schowali. Dobra. Bierzemy tego Bulla. Mamy go. 9 poweru! O nie, on padnie. 15 powerów mamy, dobra, ale to nie jest najlepsze. Ja miałem 30. Dobra. I wtedy nie nagrywałem YouTube'a, szkoda, że już wtedy nie nagrywałem, to bym wam pokazał. Albo po prostu mogę zrobić screena. 96 HP mi zostało. Dobra. Odzyskałem te pucharki. Dobra. 14 532. Więc będziemy się żegnać. Pamiętajcie, jutro odcinek z moją hulajnogą, więc widzimy się jutro. Hejo.